Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy zajmowali się doskonale chyba wszystkim znanym mitem, czyli mitem o Orfeuszu i Eurydyce. Jest to jeden z najważniejszych mitów, jakie stworzyła nam cywilizacja albo kultura, o może tak, kultura starożytnej Grecji. Ten mit nie tylko wygenerował nam archetyp artysty, ale również przyczynił się do powstania czegoś takiego, co się nazywa orfizm. To powiedzmy, że jest rodzaj religii starożytnej. No i Jan Parandowski w swojej niezastąpionej mitologii opisuje nam orfizm jako jeden z najciekawszych takich religijno-duchowych ruchów, jakie miały szansę zaistnieć w głębokiej starożytności w, zwłaszcza. No ale my dzisiaj nie wcale o religii, ale raczej o tym, kim był Orfeusz, co się z nim stało, no i co nam to mówi być może o różnych bardzo ważnych elementach rzeczywistości, w jakiej się znajdujemy. Na początku kilka słów od samego mistrza Jana Parandowskiego. Jak jest przedstawiony Orfeusz? No to przeczytajmy sobie, albo ja będę czytał, a wy będziecie grzecznie słuchać. Orfeusz był królem śpiewakiem, był młody i bardzo piękny, śpiewał i grał na lutni tak pięknie, że wszystko co żyło zbierało się dookoła niego, aby słuchać jego pieśni i grania. Drzewa nachylały nad nim gałęzie, rzeki zatrzymywały się w biegu, dzikie zwierzęta kładły się u jego stóp i wśród powszechnego milczenia on grał. Był po prostu czarodziejem i za takiego uważały go następne pokolenia. Żoną jego była Eurydyka, nimfa drzewna, hamadriada. Kochali się oni bezprzykładnie. To taka relacja, którą można być może porównać do relacji oblubieńca i oblubienicy, opisanej relacji w pieśni nad pieśniami. No, piękność Eurydyki była do tego stopnia obezwładniająca, że ktokolwiek ją ujrzał, musiał ją pokochać, pokochać. Tak właśnie stało się z Aristajosem. Był to syn Apollina i nimfy Kyreny, tej co lwy jedną ręką dusiła. No to fajną miał mamuśkę ten e, Aristajos, skoro ta e, nimfa Kyrena potrafiła jedną ręką e, udusić potężną, e, e, potężną bestię. No i ten Aristajos zobaczył raz Eurydykę. Gdyby wiedział Aristajos, czyją jest żoną, to najprawdopodobniej nigdy nie zaczął ją, nigdy nie zacząłby jej gonić. No ale piękność Eurydyki była do tego stopnia magnetyzująca, że Aristajos po prostu zaczął się za nią uganiać. Eurydyka uciekała, pragnąc zachować e, <laughs> swoją, swoją kobiecą albo nimfią godność. No i stało się nieszczęście. Eurydykę ukąsiła żmija i nimfa umarła. Biedny był wówczas Orfeusz, bardzo biedny, nie grał, nie śpiewał, pogrążył się w żałobie, błądził po łąkach i gajach i wołał: Eurydyko, Eurydyko, gdzie jesteś? No ale odpowiadało mu tylko echo. No i wtedy zdecydował się na rzecz, no nie lada, ponieważ pomyślał sobie, że skoro Eurydyka umarła, to najprawdopodobniej znajdzie ją w Hadesie. No i uzbrojony w swoją lutnię czarodziejską, w instrument, tylko to był jedyny chyba przedmiot, na którym, na którego obsłudze aż tak dobrze się znał, postanowił zejść do krainy zmarłych. I to mu się udało. Charon, cytuję teraz, tak się zasłuchał w słodkie tony jego muzyki, że przewiózł go za darmo i bez oporu na drugi brzeg Styksu. Cerber, ten potężny yy, strażnik wrót piekielnych, czyli pies z trzema łbami, nawet nie zaszczekał. A kiedy Orfeusz stanął przed władcą podziemia, nie przestał grać, lecz lekko potrącając lekka struny harfy, skarżyć się zaczął, oczywiście na to, że bezlitosna śmierć odebrała mu żonę, a skargi układały się w pieśni. No i udało się, udało się Orfeuszowi przekonać Hadesa, żeby Eurydyka mogła opuścić jego mroczne królestwo. Tylko że no był pewien warunek. Hades oddał Orfeuszowi Eurydykę i kazał ją Hermesowi z kolei wyprowadzić na świat z powrotem. Ten warunek brzmiał: Eurydyka iść będzie za Orfeuszem, a z, za nią niech kroczy Hermes. A Orfeusz niech pamięta, że nie wolno mu oglądać się poza siebie. Poszli. Droga wiodła przez długie, ciemne ścieżki, już byli prawie na górze, gdy Orfeusza zdjęło nieprzezwyciężone pragnienie spojrzeć na żonę, bodaj raz jeden. No, nie mógł się opanować. No mógł jeszcze troszeczkę wytrzymać, prawda? No ale się nie opanował i w tej chwili utracił ją na zawsze. Hermes zatrzymał Eurydykę w podziemiu. Orfeusz sam wyszedł na świat, próżno się wszędzie rozglądał, nigdzie jej nie było. Nadaremnie dobijał się do bram piekieł, nie wpuszczono go po raz wtóry. No i finał przygód Orfeusza, finał jego życia jest dosyć e, mroczny. Orfeusz wrócił do Tracji, skargami swymi napełniał góry i doliny. Pewnej nocy trafił na dziki, rozszalały orszak bakchiczny, czyli orszak kobiet, które czciły w takim zapamiętałym szale bożka, Boga, Boga Dionizosa i rozerwały one jego ciało na sztuki. Głowa spadła do rzeki i mimo że była już zimna i bez życia, jeszcze zmartwiałymi ustami powtarzała imię Eurydyki. No i głowa ta popłynęła aż do morza i zatrzymała się na wyspie Lesbos. Tu ją pochowano i na jej grobie powstała wyrocznia. No, w tym momencie kończy się nam mit, albo przynajmniej ten najistotniejszy element mitu o Orfeuszu. No i tak się zastanówmy, co, no, co nam to mówi? Co nam to mówi? Z jednej strony ten mit o Orfeuszu i Eurydyce jest bardzo prosty w zrozumieniu. No przecież jest to opowieść o miłości, o miłości, której nawet nie jest w stanie pokonać śmierć, do pewnego momentu oczywiście, ponieważ już, już niewiele brakowało, żeby Orfeuszowi udało się wyrwać z podłych łap śmierci swoją piękną, cudowną żonę, Eurydykę. No, nie udało się, no ale śmierć nie jest w stanie na długo rozdzielić kochanków, skoro Orfeusz prędzej niż później sam zostaje życia pozbawiony. Te, to spięcie, to zespolenie miłości ze śmiercią jest czymś, co potem w kulturze europejskiej, w literaturze europejskiej będzie pojawiało się bardzo, bardzo często. No, począwszy od chociażby dziejów Tristana i Izoldy, idąc przez cierpienia młodego Wertera, a wcześniej jeszcze będziemy mieli Romea i Julię. Także Orfeusz jest symbolem, albo nawet, dobra, niech będzie symbolem, tak? Jest symbolem tego szaleńczo zakochanego mężczyzny, szlachetnego oblubieńca, który jest w stanie zrobić wszystko dla swojej ukochanej, nawet zaryzykować i zejść po nią do Królestwa Podziemia. Ale z drugiej strony, z drugiej strony wyprawa ta się nie udała, nie powiodła, ponieważ wiemy, że Orfeusz nie był w stanie powstrzymać się przed dotrzymaniem tego jednego, jednego, jednego warunku, pod którym można było Eurydykę wyprowadzić na światło dzienne. To jest jedno, to jest bardzo proste, banalne. Orfeusz zakochany, Eurydyka, jego piękna żona, śmierć ich rozdzieliła, ale potem być może w zaświatach na powrót się spotkają. To jest mniej istotny element tego mitu, przynajmniej moim zdaniem. O wiele ważniejszy jest tutaj ten element związany ze sztuką. Sztuka i artysta. Orfeusza od zawsze będziemy, od, od zawsze, od tamtej pory będziemy kojarzyli z wielkim, wspaniałym poetą. Słowo poeta w starożytności łączyło się w taką nierozerwalną całość z ze słowem pieśniarz. No bo przecież ktoś taki jak chociażby Homer to nie tylko recytował wersy, nieśmiertelne wersy z Iliady albo Odysei, ale również przygrywał sobie na prostym instrumencie strunowym. Wszystko to, czym częstował swoich widzów, nie, przepraszam, odbiorców, nie widzów, odbiorców, musiało być, e, musiało być złożone zarówno z, ze słów, jak i z muzyki. Także tutaj mamy do czynienia z taką, z taką nie dającą się rozerwać całością. Co nam mówi mit o Orfeuszu na temat artysty albo na temat tego, co Grecy wymyślili na temat artystów? No, Grecy wymyślili bardzo wiele rzeczy. Przy pomocy swoich mitów byli w stanie przeczuć, zrozumieć, wytłumaczyć nie tylko, nie tylko zjawiska przyrodnicze. No tutaj wiadomo, że to są wszystko piękne bajki, ale chyba o wiele lepiej szło im z tłumaczeniem tego, co dzieje się w głowie człowieka, jakie dyna- jaka jest dynamika psychiki, nie tylko każdego z nas, ale również jaka jest dynamiki, jaka jest dynamika yy, psychiki kogoś takiego, jak na, jakim jest ktoś uprawiający sztukę. Cóż nam ten mit o Orfeuszu mówi na temat artystów? Artyści wzbudzają powszechny podziw, więc być może tego podziwu sami łakną. Skoro cała przyroda jest w stanie zatrzymać się, a rzeki są w stanie zmienić bieg, gdy Orfeusz idzie w drugą stronę niż do tej pory rzeki płynęły, to znaczy, że ten artysta ma kolosalny wręcz wpływ na rzeczywistość. I możemy się y, popukać po głowie, no jak artyści mają taki wpływ na rzeczywistość? Ano mają. Ano artyści, tacy, w których odnajduje się ten duch Orfeusza, którzy odnajdują się w tym y, archetypie Orfeusza, są w stanie, nawet w niewielkiej skali, są w stanie nawet w niewielkim czasie, ale są w stanie porwać tych, y, których dotyka ich sztuka, czyli są w stanie przy pomocy sztuki, przy pomocy poezji, przy pomocy pieśni, przy pomocy muzyki ścisnąć za serca i są w stanie em, wykrzesać w odbiorcach takie emocje, takie zachowania, o których byśmy nigdy nie pomyśleli, że mogą się w kimkolwiek urodzić. E, żeby nie być gołosłownym, znajdźcie sobie gdzieś na YouTubach tak zwanych e, koncert, w czasie którego wokalista zespołu Queen, Freddie Mercury, bawi się z wielotysięczną publicznością, e, Zmuszając ją niemalże do tego, żeby powtarzała każdy wyśpiewany przez niego dźwięk. To jest to słynne eo, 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 eo i publiczność powtarza to za nim. Freddie Mercury, ale też inni twórcy tych wielkich estrad, ci współcześni, ci współcześni Orfeusze są w stanie zrobić z publicznością absolutnie wszystko. Więc Grecy chyba znaleźli, albo przynajmniej uchwycili takie przeczucie, że artysta jest jedną z tych figur, która jest w stanie manipulować ludźmi, jest w stanie kierować rzeczywistością i nie robi tego przy pomocy siły, nie robi tego przy pomocy wojska, nie robi tego przy pomocy ucisku jakiegokolwiek, przy pomocy, przy pomocy oszustwa, perswazji, tudzież gróźb bądź rozkazów. Nie, robi to przy pomocy siły swojego talentu. Orfeusz jest archetypem artysty. Artysty, który ma nie dającą się zrozumieć siłę, ponieważ nie wiemy, skąd u Orfeusza ta niemalże magiczna moc wpływania na rzeczywistość, na przyrodę, na ludzi, na nawet istoty boskie bądź też półboskie. Tego nie wiemy. I Orfeusz jest postacią, którą przynajmniej w takim mikroskopijnym wymiarze możemy znaleźć w tych artystach większych lub mniejszych scen. Jeżeli gdzieś tam nam tupie nóżka, gdy słuchamy swojej ulubionej piosenki, jeżeli śpiewamy ze swoim ulubionym wokalistką, wo, swoim ulubionym wokalistą bądź wokalistką takie, a nie inne słowa piosenek, jeżeli jesteśmy na koncercie, nie poznajemy samych siebie, ponieważ wpadamy w pewnego rodzaju, no niech będzie szał, to artysta wypuścił z, ze swojego wnętrza, bo dał się opanować Orfeuszowi, a Orfeusz robi już całą robotę za niego. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia, usłyszenia.